Zaczynamy od newsa, który wywołał prawdziwą burzę w mediach społecznościowych. Tomasz Adamek, gala, ostatnia, na której Góral starł się z potężnym Roberto Soldiciem. Walka elektryzowała, ale to, co wydarzyło się po niej, wywołało prawdziwe trzęsienie ziemi. Poza ringiem w szatni Adamek spotyka młodego mężczyznę. Chłopak przedstawia się jako Daniel Nawrocki, syn nowo wybranego prezydenta. Rozmowa wydaje się luźna, przyjacielska, ale Adamek z tym swoim wrodzonym luzem rzuca tekst, który sprawił, że internet oszalał.
Dobry mistrzu, bardzo miło.
Witam serdecznie.
Daniel Nawrocki.
Podobny, podobny, podobny do ojca teraz.
No, miło mi.
Pozdrow, pozdrów tatę.
Przekażę, jak nastrój przed walką. Młody zawodnik, przeciwnik.
Zawsze spo, spokojnie, zawsze się denerwuję. W ringu trzeba wojować.
Internauci natychmiast wychwycili, że Daniel Nawrocki nie jest biologicznym synem prezydenta. Komentarze wybuchły jak bomba. Jedni grzmią o wpadce, braku taktu i politycznym zaangażowaniu Górala, inni bronią legendy, twierdząc, że to był niewinny żart, a Adamek doskonale wiedział, co mówi. Czy Adamek z mistrza ringu stał się mistrzem P R-owego zamieszania? Jedno jest pewne, ten krótki, niewinny dialog stał się wiralem.